Jakiś skład. On jedzie tym torem, czyli to musi być Intercity 8114 Pobrzeże 8114. Relacji Kołobrzeg, Łódź Fabryczna. Jest Griffin, już widzę Griffina. Jedzie mega wolno. No niby można by było to wytłumaczyć, że wyjechał przecież z Rumi. Dopiero, ale ja wiem, że tu Griffiny potrafiły jechać szybciej. Wczoraj było to samo. Też pociągi jechały wolno, Pendolino jechał wolno. Wczorajsze filmy oczywiście też są już. Tam był też 31 WBB do Elbląga. Jedzie Griffin. EU160-028. Wydaje mi się, że chyba z 2-3 wagony mogły być przystosowane do 160, a resztę do 200. EU160-028 pojechał.